Zablokują Ci telefon. Nowe przepisy wchodzą w życie. Od 25 września 2024 roku w Polsce zaczną obowiązywać przepisy, które nakładają na operatorów telekomunikacyjnych obowiązek blokowania podejrzanych połączeń głosowych. Operatorzy będą także ukrywać identyfikację numerów, jeśli istnieje ryzyko, że numer jest fałszywy. Celem tego nowego prawa jest ochrona użytkowników przed coraz bardziej powszechnymi oszustwami telefonicznymi. W tym filmie wyjaśnimy, jak będą działać nowe przepisy, na czym polegają oszustwa telefoniczne i jak możesz się przed nimi chronić. Pierwsze blokowanie podejrzanych numerów. Nowy obowiązek telekomów. Nowe przepisy zobowiązują operatorów do wdrożenia systemów, które automatycznie identyfikują i blokują podejrzane numery. Jeżeli system uzna, że numer jest fałszywy, połączenie zostanie zablokowane, a identyfikacja numeru ukryta. Oznacza to koniec z oszustwami, w których przestępcy podszywają się pod banki, urzędy czy inne zaufane instytucje. Drugie, od kiedy przepisy zaczną działać. Choć ustawa została przyjęta we wrześniu 2023 roku, telekomy miały rok na dostosowanie swoich systemów. Od 25 marca 2024 roku firmy telekomunikacyjne mają obowiązek blokowania podejrzanych SMS-ów. Natomiast pełna funkcjonalność blokowania fałszywych połączeń wejdzie w życie 25 września 2024 roku. Trzeci, jak działają oszustwa telefoniczne i jak je zgłaszać. Oszustwa telefoniczne, znane jako spoofing, to podszywanie się pod inne numery, aby wyłudzić dane osobowe lub pieniądze. Oszuści mogą manipulować numerami, aby wyglądały na zaufane, na przykład bankowe. Jeśli podejrzewasz, że otrzymałeś fałszywe połączenie lub SMS-a, zgłoś to. Wysyłając podejrzany SMS na numer 8080 lub zgłaszając incydent na stronie cert.pl, pomagasz chronić innych. Dziękuję za obejrzenie! Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz być na bieżąco z nowymi filmami, koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Kliknij też dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych wideo. Do zobaczenia w następnym odcinku.